Typy ludzi w Holdfast. Gwałciciel. Ten, co przybiera jakieś dziwne pozy, jakby gwałcił i coś mu stoi. Oficer. Wrzeszczy przez czat głosowy i dowodzi jak normalny oficer. Ten, co się skupia tylko na grze. Nic, nic go nie interesuje, tylko po prostu gra. Nic nie słucha oficera i innych. Po prostu chodzi sobie i strzela i zabija innych. Muzykant konszabelant. Ten, co uwielbia muzykę, puszczać muzykę przez czat głosowy i robi do tego jakieś dziwne pozy. Chłop, który się cały czas poddaje. Cały czas chodzi z rękami do góry, jak normalnie Francuz. Stojak. Ten, co stoi cały czas i przez całą bitwę się nie rusza. Ten się ruszył. Mamy tu przykład muzyka konszabelanta. O, o. Patrzcie, jakie ciekawe. Banzai, czyli ten, który cały czas idzie na bagnety. Nie strzela, nie bije, tylko idzie na bagnety. To chyba koniec. Pa.